No to wyjeżdżamy z Warszawy, z czasów socjalizmu, wkraczamy z powrotem może na piechotę, romantycznie do Zalesia, do naszego miejsca na ziemi. Takie pytanie mi się nasunęło. Wybrała Pani to miejsce dawno, bo to było chyba w siedemdziesiątym roku.
W sześćdziesiątym.
A od kiedy Pani mieszka?
No to tak pomieszkiwało się z początku, a tak na dobre gdzieś siedemdziesiąty, siedemdziesiąty rok.
No to jest parę dekad. Na jakie, na jakie etapy by Pani to życie w Zalesiu podzieliła?
Hmm. Te etapy się zazębiają. Pierwszy etap to oczywiście budowa domu. Budowa domu od, od podstaw zawaliło się po drodze, to całe Zalesie, jeszcze starsi ludzie pamiętają, to był, to było takie wielkie wydarzenie, zawalił się strop, na szczęście nikt nie zginął. W każdym razie budowa domu, która trwała, trwała, coraz to się coś tam do, dobudowywało. Jak się jeździło za granicę, to mówiło się, aha, wyjazd do, do Paryża, no to będą te, te, to są te okna właśnie, które teraz widzimy. Jak wyjazd do Ghany, no to podłogi, prawda, i tak dalej. I w ten sposób się budowało ten dom. To był taki etap, właśnie mówię, że się zazębia, bo, bo to, się, to był ciągły etap. A jeśli chodzi o moją taką społeczną działalność, to w osiemdziesiątym roku za-, założyłam, ale to też tak wielkie słowo, Odnowy w Duchu, grupkę Odnowy w Duchu Świętym, Metanoja, tak się do tej pory ta grupa nazywa i jakoś trwa, chociaż w innym trochę profilu. I to był też przypadek. Też przypadek, już wiele razy o tym mówiłam, ale nie chcę się powtarzać, no ale dwa słowa. Na przełęczy Simmering w drodze do Rzymu, na spotkanie z, pierwsze spotkanie z Janem Pawłem drugim w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Na przełęczy Simmering spotkałam panią, która była w Odnowie w Duchu Świętym, na, w, w takiej znanej grupie księdza Dębowskiego, profesora, potem biskupa Dębowskiego na Piwnej. No i tak się z nimi związałam, a ponieważ znowu ta sprawa dzielenia się tutaj zaważyła, bo było kilka starszych pań, które nigdy by nie pojechały na Piwną, A ja byłam tą piwną zachwycona, zafascynowana, to były emocje, pobożne emocje, ale sięgające szczytu. No mówię, myślę sobie, nie mogą, nie mogę ich tam ściągnąć, no to zrobimy sobie grupkę tutaj. No i wtedy ksiądz Dębowski jakoś pomógł mi tutaj, panie stamtąd przyjeżdżały. No i, te, i tak, tak dwadzieścia lat znowu poleciało. Potem mi było trudno się, tak, potem trudno mi było się rozstać z grupą, no ale też takie były okoliczności, że ja też już byłam zmęczona i, i po prostu przestałam.
Ale to kawał życia, dwadzieścia lat.
Potem nastąpił okres pisania. Napisałam cztery takie niewielkie książeczki, no, ale jedna, trzy takie bardziej, znaczy teologiczne można powiedzieć, w każdym razie o życiu duchowym. Nie były to jakieś wielkie rzeczy, ale bardzo wiem, że ludziom posłużyły. No i jedna o, właśnie o Tyni, tam gdzie jeździłam i w pobliże, pobliże Hołoskowa, gdzie urodził się Karpiński. I ta książka da mi bardzo dużo satysfakcji, bo jeszcze do tej pory ktoś się odzywa, mówi, bo w pani książce pani napisała to, a moi rodzice, a moi pradziadkowie pochodzą z tej samej miejscowości. Proszę sobie wyobrazić, że w Zalesiu Dolnym pan organista zadzwonił do mnie, przedstawił się, mówi, bo ja to samo nazwisko, które pani pradziadek i urodził się w tym samym miejscu, w którym pani pradziadek i tak dalej. I to było dosłownie parę miesięcy temu. No takie, takie różne, różne rzeczy się zdarzały, no prze, przemiłe muszę powiedzieć, chociaż były i słowa krytyki, ale to zawsze człowiek, człowiek się myli, człowiek się myli.
Nie, no ale właściwie to normalne jest, że nas się ocenia, prawda? I, i zawsze będą i dobre słowa, i trochę słowa takie nie zawsze dobre.
A potem jeszcze był, oczywiście zaczął się okres wieczorów, który skończył się formalnie, skończył, czy oficjalnie skończył się na jubileuszu w zeszłym roku. No i teraz sobie żyję.
Jubileuszu dziewięćdziesięciolecia? Nie, to jeszcze...
Nie, ja mówię o jubileuszu dwudziesty, dwudziesty, dwudziesty wieczór.
No właśnie, bo... bo, bo yy, no właśnie, dziewięćdziesięciolecie było...
A jubileusz był w tym roku. W tym roku, trzydziestego pierwszego sierpnia, lipca.
Powtórzmy to jeszcze raz, dobrze?
trzydziestego pierwszego lipca tego roku, w przeddzień siedemdziesiątej rocznicy wybuchu powstania. Także zawsze te dwie daty się u mnie tak kojarzą od początku.
A jest to data dziewięćdziesiątych urodzin pani Barbary Tokarskiej.
Hmm, Zalesie. Wracamy do Zalesia. Yy, czy jest Pani w ogóle w stanie policzyć, ilu zna Pani Zalesian?
O nie, na pewno nie. Na pewno nie. Oczywiście są bliżsi i dalsi. Tacy, z którymi utrzymuję kontakt, z którymi na przykład wiele osób przeszło przed tę odnowę w Duchu Świętym. Z niektórymi do tej pory utrzymuję kontakt. No, ale, ale nie, nie próbowałabym nawet. Tym bardziej, że są osoby, które nagle łapią mnie na ulicy. Pani Basieńko, jak to dobrze, że panią... A ja nie wiem, z kim ja mówię. <laughs> Tak, no, często to się zdarza.
No bo, no bo to jest tak, że jak ktoś jest znany, to jest znany przez ogół, a my nie jesteśmy w stanie zarejestrować każdej twarzy i każdego nazwiska. No to jest to niemożliwe.
No ja mam szczególnie trudności właśnie od razu przy okazji przepraszam wszystkich, których nie rozpoznaję.
Yy, jak Pani ocenia Zalesian? Ja nie, ja nie mówię o taką szkolną ocenę, taką belferską, tylko o taką ludzką. Jacy są tutaj ludzie? Jacy ludzie tu mieszkają w Zalesiu?
Trudno powiedzieć. Nie sądzę, żeby byli jacyś inni. No są mili, są mniej mili. Po prostu. Ale dobrze, że są.
A mnie się wydaje, że Zalesie mimo wszystko jest... Tak, dobrze, że są ci ludzie, to prawda, ale Zalesie jest taką bardzo prężną miejscowością, gdzie jest dużo bardzo fajnych ludzi, którzy działają. Są normalni ludzie, którzy sobie po prostu tu żyją. I jednak ci ludzie tutaj wymyślają rzeczy, których nie ma w innych wsiach.
No to na pewno. Ale to tak od kilku lat. Kil-, od kilku lat i widzę parę osób, no wiadomo, które. Myślę, że też będą wywiady z nimi. Mogę tu wspomnieć, jak my mówimy między sobą klan Szczecińskich, prawda? Teraz ośrodek nasz kultury, naszej kultury, znaczy nasz ośrodek kultury w Zalesiu, no i inne różne takie środowiska, dom państwa Wisłockich. Dużo by można jeszcze znaleźć takich właśnie, takich środowisk.
Czy pani znała panią Wisłocką?
Oczywiście, tak, tak, znałam ją.
Hmm. I współpracowałyście?
Nie, to znaczy ani towarzysko jakoś nie byliśmy bliżej związane. To było spotkanie, to było od czasu do czasu codzienne spotykanie się w kościele, bo chodziliśmy, był taki czas, że, że pani Wisłocka jeszcze mogła chodzić, ja też chodziłam rano. Czasem na śniadanko się potem wybrałyśmy razem, albo do mnie, albo do niej. No, ale to, to nie były jakieś bardzo zażyłe stosunki. No.
No bo tak prawdę mówiąc, nie sposób ze wszystkimi sąsiadami utrzymywać te stosunki, a poza tym nie wszyscy chodzą tymi samymi drogami. I tak jest dobrze, bo tak, tak jest właściwie.
No właśnie.
Y, Co pani by w Zalesiu zmieniła prócz dziur w asfalcie i takich przyziemnych rzeczy?
No stosunki międzyludzkie, ale to jest bardzo, bardzo długa droga i bardzo trudna. Denerwują mnie płoty, mury, za którymi ludzie się kryją, a ja bym chciała zobaczyć piękny ogród, piękne kwiaty, nie tylko śmiecie na ulicy, no, które oczywiście dobrze, że już trochę się teraz zbiera, ale właśnie te, te mury, które są symboliczne, bo ludzie się jakoś zamykają. Ja nie wiem, kto mieszka obok, dwie działki dalej. Nie wiem, kto mieszka po prawej, po lewej. No, szczęśliwie z tyłu mam sąsiadów, z którymi, sąsiadów, z którymi czasami porozmawiam, ale <laughs> to też, to też raczej rzadko, raczej, raczej tak przy okazji, ale to jest miłe. To jest miłe. Natomiast próbowałam, próbowałam nawiązać bliższe stosunki z samotnymi paniami. Nawet chodziłam z czekoladkami, zapraszałam. No jakoś się nie udawało, nie było, nie było odzewu. No trudno tak się jakoś.
No właśnie, mi się wydaje, że, że może właśnie z tego powodu pani w, w tym roku będzie mówiła mm, o samotności, bo może ta samotność ma właśnie różne kolory i ona jest przyczyną, że te stosunki międzyludzkie często się po prostu nie układają tak, jakby się chciało.
Nie, to nie w tym aspekcie, bo ja myślę, że jeśli dojdzie do skutku ten wieczór, <clears throat> to będzie to wieczór raczej radosny, to znaczy pokazujący dobre owoce samotności, a nie przyczyny, które nieraz rzeczywiście wykreśliłam na przykład taki wiersz Staffa o szyby, deszcz dzwoni, deszcz dzwoni, jesienny, bo no to nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyśmy się zagłębiali w smutek, tylko szukali tego, co jest dobre i, i starali się jakoś dostosować naszą egzystencję do naszą, mówię, tych ludzi samotnych, bo też taka jestem, do, do realiów życia po prostu. Do realiów życia trzeba się bronić, trzeba po prostu żyć.
No właśnie, i ta, ta, sam, ta mm, pomoc sąsiedzka, ta bliskość sąsiedzka byłaby tu na pewno kluczem do rozwikłania wielu problemów samotnych ludzi.
No na pewno, ale myślę, że też potworzyły się tutaj takie bliższe, bliższe relacje.
Relacje?
No mnie się tak jakoś, nie wiem, może dlatego, że mam dzieci niedaleko i, i tak jestem bardziej związana z nimi.
A może mnie nie lubią, nie wiem.
<laughs> Ja już nie będę pani odpowiadała na to pytanie. Zalesie przyciąga tym magnesem, o czym mówiłyśmy już, ale przyciąga też lasem. Lasem, tą bujną, piękną przyrodą wkoło. Czy w takim otoczeniu, czy w ogóle w lesie łatwiej się wierzy? Czy lepiej się może wierzy?
Nie wiązałabym tego absolutnie z przestrzenią, w której się żyje, bo to jest łaska, a Pan Bóg nie wybiera miejsca. Po prostu w lesie oczywiście podziwiamy piękno. Piękno jest znakiem Bożej miłości i jeżeli wierzymy, to bardziej odczuwamy tę boskość wokół nas. Ale to nie znaczy, że chodzimy po prostu w takiej jakiejś, ja wiem, mgle, <laughs> mgle, ale, ale żyjemy normalnie, żyje się normalnie. Nie, nie sądzę, żeby, żeby las pomagał. Natomiast no, można powiedzieć, że piękno, w ogóle piękno, a las jest przecież piękny, nie zawsze w Zalesiu, bo niestety są i, i brzydkie lasy u nas, laski małe, ale las, piękno kształtuje w nas, kształtuje nas, rzeźbi nas, zawsze to powtarzam, rzeźbi człowieka. I im więcej tego piękna, tym człowiek sam staje się piękniejszy, bardziej wrażliwy, czy chce, czy nie chce, ale to po prostu tak przychodzi z góry. No i w ten sposób można to powiązać, ale, ale takiej bezpośredniej relacji to, to chyba nie ma. Ważni tu są ludzie na pewno.
Spotykamy się kilka dni przed Wszystkimi Świętymi. Wtedy się mówi o ludziach, wspomina się ludzi. Jaki to jest dla pani dzień? Czy on przywodzi rodzinę, czy może te powstańcze przeżycia, które były bardzo silne i wywierające piętno na całe życie?
Wszystkiego po trochę, myślę. Ale emocjonalnie powiedziałabym, że tego nie przeżywam, bo każde pójście na cmentarz w ciągu roku jest przeżyciem i nie jedno nie jest, jest mocniejsze, inne przeżycie jest słabsze, ale emocjonalnie może mniej. No jest to zwyczaj, jest to więcej modlitwy oczywiście. Są to odwiedziny znajomych. No ja już sama tylko jeżdżę, zawożą mnie oczywiście na grób tutaj w Jazgarzewie, gdzie pochowany jest mój mąż i moja mama i tablica ku pamięci mojego ojca, który jest pochowany w Londynie.
No, czasami udaje mi się jeszcze pójść czy pojechać na, tutaj na cmentarz. Natomiast bardzo boleję nad tym, że nie mogę odwiedzić krewnych, znajomych, kwatery powstańców. Po prostu nie mam już na to siły. I tak te święta spędzam mniej więcej.
Chciałabym wrócić do tego, może nie tak szczegółowo, ale trochę porozmawiać o klimacie po prostu przeszłości. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również. To wielka przyjemność dla mnie. Jak mówiłam, lubię się dzielić. Dzielić swoim życiem, swoimi przeżyciami, swoimi doświadczeniami. Dziękuję.
Ja też dziękuję. Do zobaczenia.